Po raz pierwszy i pełnię taką funkcję gospodarza dożynek, ponieważ po raz pierwszy jestem starostą, a poza tym od kilku lat nie było takich dożynek powiatowo-gminnych. W związku z tym postanowiłem, że przywrócę tą wspaniałą tradycję, żeby co roku taką uroczystość dziękczynną, oczywiście dla wszystkich rolników.
Jestem radną od dwa sześć dwa tysiące szóstego roku i za mojej kadencji jednej, jednej i drugiej, kiedy byłam przewodniczącą Rady i radną, nie było gmin, dożynek powiatowo-gminnych. Chciałam powiedzieć, że gmina Zgierz bardzo dobrze współpracuje z powiatem zgierskim, czego efektem są dzisiejsze dożynki, jak i wiele inwestycji, które nie były wprowadzone w budżecie, a dzięki wspólnemu porozumieniu wprowadziliśmy w tym roku. I są to takie zadania, na które mieszkańcy czekają na terenie gminy Zgierz, a są to drogi bądź chodniki powiatowe, gdzie przy współudziale gminy i powiatu porozumienia wykonamy ponad dwa kilometry chodnika w Kaniej Górze, w kierunku Sokolni, gdzie jest bardzo ruchliwa droga. Wykonamy ponad dwa kilometry nowej nawierzchni asfaltowej w miejscowości Wola Branicka Besiekierz. Wykonamy budowę nowej od podstaw drogi około kilometra w miejscowości Ciosny i kilometr dwieście nowej nakładki asfaltowej w Grotnikach od szkoły zespołu szkolno-gimnazjalnego w kierunku Jedlicz.
Zaszczyt, żeby zostać starostą dożynek powiatowych. Zwieńczenie zbiorów po prostu. To jest najważniejszy praktycznie dla rolnika dzień w roku.
Jeszcze następna sprawa, zasianie, tak, no co właśnie e, to nie jest koniec, tak, że tak powiem, pracy rolnika w tym roku, no bo praca rolnika praktycznie przez cały rok jest. Yy, tak jak mają niektórzy zwierzęta, czy, czy tutaj rośliny, yy, warzywa, tak, no to więc jest praca całoroczna, nie tylko w okresie żniwnym, ale przez cały rok.
Warzywa zbiera się w ciągu jednego miesiąca, a żeby to wyprodukować wszystko, po prostu trzeba włożyć wkład całego roku. I o, można powiedzieć o sukcesie dopiero można mówić zimą, jeżeli będzie wiadomo, co jest już zebrane.
Tradycja jest zawsze ważna, bo jeżeli nie będziemy pamiętać o naszej tradycji, pamiętać o historii, to jakie wychowamy społeczeństwo? Społeczeństwo bez tradycji, bez historii, bez wiary to jest społeczeństwo moim zdaniem absolutnie niezintegrowane. Ta tradycja jest bardzo ważna. Ja tą tradycję jako wójt będę podtrzymywała, bo w takim zakresie, jak są dożynki dziś gminno-powiatowe, a kiedy były gminne, to są dożynki tak ogromne, której w skali powiatu nie ma.
Staroście z dzieckiem udają, bo to chłopak zuch. Pan Jarota wąsem kręci i uśmiecha się, do wierzbianek oczko się. To chłopak uroczy, o ho, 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 za nas w ogień skoczy, o ho, ho, ho. Wciąż na nas spogląda, o ho, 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 i nas boczkiem trąca, o ho, ho, ho. Gdy jeszcze nie wiecie, o ho, ho.
Jest miasteczko strażackie, które przygotowali strażacy, ochotnicy i z gminy Zgierz i Państwowa Straż Pożarna ze Zgierza, gdzie można zobaczyć pracę strażaków. Również dzieci mogą uczestniczyć w konkursach przygotowanych przez właśnie strażaków. Oprócz tego można na naszym zbiorniku popływać.
Dzisiaj wyjątkowo jest to atrakcja przygotowana przez Związek Harcerstwa Polskiego Chorągiew Łódzka z siedzibą w Głownie. Jest to grupa, która dzisiaj, na dzisiejszą uroczystość przygotowała bezpłatne rejsy po naszym zbiorniku wodnym. Oprócz tego oczywiście tradycyjnie zapraszam do stoisk twórców ludowych, gdzie przepiękne rękodzieło Państwo prezentują z terenu całego powiatu zgierskiego. Zapraszamy do stoisk sponsorów, gdzie można zapoznać się też z tym, czym się zajmują, do wszystkich stoisk gastronomicznych, do wesołego miasteczka, no do tego, żeby korzystać z tego pięknego dzisiejszego dnia, z tego słońca, z tego atrakcyjnego bardzo miejsca i z tych wszystkich atrakcji, które przygotowaliśmy dla naszych gości.
Nazywam się Janina Zuchora, pochodzę z gminy Głowno, ze wsi Kadzielin. No, jestem od wielu, wielu lat, od siedemdziesiątego ósmego roku robię, jestem twórczynią ludową, należę do Łódzkiego Domu Kultury i udzielamy się we wszystkich imprezach, targach, jarmarkach czy, czy jakichś plenerach. W tej chwili też jeździmy na takie plenery, na warsztaty dla dzieci, dla młodzieży. Także robimy przeważnie papiroplastykę. I w tej chwili to robimy co roku kwiaty chronione, tak zwane jak, no przypuśćmy, mieczyki, lilie wodne, no lilie te polne, no i różne te, te które chronione są w, w przyrodzie.
Nazywam się Alina Kret. Zajmuję się lekko tak rękodziełem i przede wszystkim haftuję, robię frywolitkę, no i to jest, i na szydełku robię różne ubrania.
Gwiazdy uroczystości, które zaprosiliśmy na dzisiejszą imprezę. Zespół Ekstazy, zespół Kamasutra, zespół Patryka Kumora z zespołem. Będzie również dyskoteka na zakończenie uroczystości i mamy nadzieję, że cudowny pokaz sztucznych ogni po godzinie dwudziestej, które po raz pierwszy w Dzierżążnej będzie się odbywał z barki na naszym zbiorniku wodnym.
Ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka słodna, taka, taka sexy bomba. Ale, ale, Aleksandra, ale, ale, ale ładna, taka, taka, taka słodna, taka, taka sexy bomba.
D J Tarczak. I oczywiście, kochani, witajcie bardzo serdecznie Jezusa! Łapki do góry! Wszyscy, wszyscy! Do góry!
To jest ten czas, to właśnie jest ta chwila. Zatrzymaj się, bo życie szybko mija. Przyganiasz sny, codziennie, bo tak trzeba. Harujesz, by dać jej troszkę nieba. Za nocą dzień wciąż goni nieustannie. Robota, dom, znasz to już dokładnie. Tu jest Polska i tu się szybko żyje. Ten wie, to z nami dziś wypije. Baw się do rana, pijąc szampana za te wszystkie żale jeszcze mi nalej. Noc jest taka szklana jak ta flaszka cała dzisiaj. Prezes pije, lepiej się nam żyje. Baw się do rana, pijąc szampana za te wszystkie żale jeszcze mi nalej. Noc jest taka szklana jak ta flaszka cała dzisiaj. Prezes pije, lepiej się nam żyje.